Podobno należę do generacji ludzi, dla których technologia, dostęp do internetu to oczywisty element codzienności, oprócz tego są otwarci, tolerancyjni i niezależni. Jednak kiedy myślę o moim pokoleniu, nie są to sprawy kluczowe. To, o czym myślę, to wyzwania, z którymi moje pokolenie będzie musiało się zmierzyć, ze spadkiem, którym obdarowały nas poprzednie pokolenia. Nadmierny konsumpcjonizm, żądza posiadania i szalony wyścig bogactwa i wygody dobitnie ukazane w pokoleniu pieniądza. Krzywdziły i krzywdzą nadal nas, zwierzęta oraz planetę. Nie umiem zrozumieć, jak to się stało, że jeszcze pamiętam mroźne zimy, oblodzone jeziora. Teraz próżno ich szukać. Nie mogę pogodzić się z tym, że przychodzące teraz na świat dzieci prawdopodobnie nigdy nie ulepią bałwana, a dziarscy uczniowie podstawówki utracili wdzięczne narzędzie końskich zalotów, jakim było natarcie koleżanki sążnistą kulą śniegu. Widząc zaś przebiśnieg, zastanawiam się, czy był zawiedziony, gdy żadnej pierzny nie musiał przebijać. Nigdy jeszcze nie poczułam chęci posiadania dziecka, nie czuję nawet, by była gdzieś blisko, ale już przeraża mnie to, że być może nie będzie to świat, na którym będę miała sumienie pozostawić drogą mi istotę. Lęk przed przyszłością naszej planety gnieździ się w głowach mojego pokolenia. A do walki hucznie ruszyła Greta, szwedzka aktywistka, jedynie siedemnastoletnia dziewczyna. Aurora, nastoletnia Norweżka wychowana w otoczeniu natury, za pośrednictwem swoich utworów muzycznych wyraża lęki i czekające nas konsekwencje. Kolejna wokalistka, która reprezentuje moje pokolenie i jego obawy, to Billie Eilish. Na katastrofę klimatyczną zwraca uwagę, używając social media, prasy, wywiadów. Stworzyła krótki film, który umieściła w internecie Our House on Fire. Uzależnienie od technologii, tolerancja, otwartość to wszystko to cechy mojego pokolenia. Jednak przede wszystkim jesteśmy pokoleniem konsekwencji.